Dzień dobry, kłania się Boguś, Grupa Patriotyczna P N T M. Dorwaliśmy Bartolomeusza.
Bartłomiej Plewnia, bardzo miło.
Bartolomeus? Bartek pomagał mi bardzo intensywnie, ale to naprawdę bardzo intensywnie w trakcie kampanii dotyczącej pana Janusza Korwin-Mikkego. I...
Ale odcinam się od tego teraz. Znaczy, nie, co było, to było.
Ojej.
Co było, to było.
Właśnie.
Na tym poprzestajmy. Przyznaję się, było.
Ale napracowaliśmy się, bośmy uważali, że pracujemy w dobrym celu.
Pracowałem w dobrej wierze, razem z Bogusiem zresztą.
Dokładnie. Ja teraz pracuję dla...
I jestem zresztą dumny z wyników, żeby nie było.
Ja, ja pracuję dla ciasteczka. Paweł Kukiz.
Dla ciasteczka, Paweł Kukiz.
<laughs> Co masz do powiedzenia na temat Paweł Kukiz?
Mm, od początku byłem sceptyczny e, wobec ruchu Pawła Kukiza, a to z... Co zdziwiony? Byłem sceptyczny cały czas. Uważałem, że i dalej uważam, że jest to e, człowiek, który o polityce ma niewielkie pojęcie. Jako radny może spisuje się dobrze, jako w pewien sposób ideolog może również też, może mm, w pewien sposób wznieci e, chęć działania wobe- w młodych ludziach, tak? To jest dobre, to jest jak najbardziej na plus. Natomiast uważam, że nie powinien dostać się do parlamentu z kilku powodów. Po pierwsze, e, jest on dość bliski PiSowi, jakby nie było.
A Boguś?
Boguś, Boguś jest blisko PiSu?
Do parlamentu.
Boguś do parlamentu? Ja Bogusia to bardzo cenię, więc uważam, że tutaj mógłbym pomyśleć.
Ha, dziękuję.
Nad tym, na, nad tym, nad Bogusiem mógłbym pomyśleć, nad, nad jego kandydaturą.
Dziękuję.
Natomiast jeżeli chodzi o Pawła Kukiza, człowiek bez programu politycznego, który twierdzi, że to jest oszustwo polityczne. Ma rację, ale jeszcze większym oszustwem politycznym jest pójście do parlamentu, bo tak, bo nazywam się Paweł Kukiz, bo jestem antysystemowy. Ile mamy w Polsce ruchów antysystemowych? Korwin, Kongres Nowej Prawicy,
Jaki, jak może być Korwin antysystemowy, skoro korzysta z narzędzi systemu?
który jest, wiem. Dobrze, w takim razie usuńmy z tego Korwina, masz rację. Kongres Nowej Prawicy, który też jest dobrze, też korzysta z narzędzi systemu.
Też jest... Nie, oni przyszli za mną, przyszli za mną do Pawła, do Paweł Kukiz i stoją wszyscy za mną.
Tak, tak.
Cała, cała, cała wierchuszka przyszła za mną.
Już nie.
Po co oni mnie wyrzucali z partii, skoro przyszli za mną do Kukiza?
A, a pan Stanisław Żółtek, który ostatnio stwierdził, że, nie powin- że działacze Nowej Prawicy nie powinni angażować się w ruchu Pawła Kukiza.
To widocznie nikt z Nowej Prawicy nie słucha tego, co ma do powiedzenia wiceprezes pan Stanisław Żółtek. I pan Michał Marusik również.
Być może, ale jednak jest bardzo wysoko postawiony. A pan Marusik, no pierwszy prezes wiadomo, więc...
Mhm.
Dobrze.
Referendum.
Referendum. Co do referendum. Pójdę, jak najbardziej pójdę zagłosować. Natomiast uważam, że jest to w pewnym, pewnym, sposób, w pewnym stopniu oszustwo wyborcze. Przede wszystkim jeżeli chodzi o jednomandatowe okręgi wyborcze. E, tych systemów jest mnóstwo.
Zaczniesz, zaczniesz porównywać społeczeństwo brytyjskie do polskiego?
Nie.
No to dlaczego nie, da, to dlaczego nie dać yy, najlepszy na mecie?
To nie ma czego porównywać.
Pierwszy na mecie bierze wszystko, bo to jest najprostszy, najbardziej zrozumiały system dla nas. Ja nie mówię, że on jest idealny.
Ja nie mówię, że nie, ja nie mówię, że nie, tylko że tych systemów w ramach jednomandatowych okręgów wyborczych jest mnóstwo. One się różnią na całym świecie.
Dokładnie tak, ale ten jest najprostszy w swojej formule.
Nie.
Bo w Jowach masz jeszcze mnóstwo, mnóstwo podsystemów, które mogą być wprowadzone. Różnych, w różny sposób mogą być przeliczane głosy, w różny sposób y, mogą być... Tak.
Nie, pierwszy na mecie bierze wszystko. Ja wiem, że są inne systemy jobowskie, inne systemy jobowskie, ale ten w okresie transformacji, nie myślę, że w okresie transformacji ten jest najbardziej wskazany dla nas, bo przeskakujemy się nagle z pociągu z P K P na Pendolino.
Nie. No dokładnie. Zobaczmy, jak, jaki mamy podział w Senacie. Jakich mamy, jakich mamy senatorów?
Świetnego mamy pan Kuc. Zobacz, pan Kuc sprawdził się jako jednomandatowy okręg wyborczy, bo P O nie, nie wystawiła nawet kandydata przeciwko niemu.
Y, ile tam jest... Przede wszystkim ile tam jest... Y, nie chodzi mi o to, ile tam jest ugrupowań.
A to nie... Tutaj jest u nas, nie ma czystego systemu jednomandatowych okręgów wyborczych w, Sej- w Senacie, bo to się tylko tak nazywa.
Ja bym, ja bym się na czymś innym skupił, nie na jednomandatowych okręgach.
No, no. Tylko?
Ja bym się skupił na progu wyborczym przede wszystkim. I na systemie przeliczania głosów. W tym momencie mamy system, który przelicza głosy w...
Tamta.
Słucham? D'Hondta, tak. System D'Hondta, który polega na tym, że faworyzuje on te największe ugrupowania.
Tak.
Yy, istnieje takie niebezpieczeństwo, że Prawo i Sprawiedliwość będzie miało teraz taką większość, że będzie mogło konstytucję zmienić.
Dokładnie.
Co jest bardzo niebezpieczne. Musimy zaznaczyć, że w parlamencie mogą tak naprawdę być trzy partie tylko. PiS z pięćdziesięcioprocentowym poparciem, Platforma i Ruch Pawła Kukiza. P S L wypada, Lewica wypada, wszystko wypada tak naprawdę.
Nie myślę, teflon niech wypada. Nie. <laughs>
Jeżeli będziemy, jeżeli mamy zamiar, zamiaru bronić jakby wy, wyborców, w sensie ich zdania, tak?
No, to wprowadźmy jowy.
Zdanie wyborców musi, musi być odzwierciedlone, tak? Jeżeli mamy bardzo, bardzo dużo zwolenników w skali kraju, jakiejś idei, jakiegoś ugrupowania, a to ugrupowanie potem, na przykładzie brytyjskiej U K I P dostaje jeden mandat,
Tak, nie ma, tak, bo nie ma, ono nie ma liderów.
ma jednego.
No właśnie, no, i on się nie dostał.
To jest bardzo śmieszne.
Według mnie jest oszołomem, powinien dostać po pysku za jeżdżenie po Polakach.
Tak, ale uważam, że po prostu Jowy nie są dobrym, dobrym punktem, w tym sensie, że
Czyli pójdziesz na referendum i zagłosujesz przeciwko.
przeciwko.
I za to ci jestem wdzięczny, że pójdziesz. Dzięki.
Dziękuję.
I na tym zakończymy.